Wrocław, Karłowice, 8 grudnia 2023. Przejeżdżam przez kolejny śniegu. Ktoś tutaj robi jakieś manewry. Temperatura -1 stopień. To, co się topiło, zostało zatrzymane. Jezdnia, jedna z uliczek na Karłowicach. Pękła rura i panowie zaglądają w dziurę w ziemi. Co tam się stało? Zaglądają już drugi dzień. Nie ma przyjazdu. Objazd przez inną lokalną uliczkę. Na jezdni ubity, ujeżdżony śnieg. Trochę wczoraj stopniał, teraz przymarzł. W powietrzu widać, czuć coś takiego jak mgła. Na wrocławskim rynku odpalili w Mikołajki choinkę. Są różni blogerzy, którzy jeżdżą po jarmarkach bożonarodzeniowych po polsku i mówią, gdzie jest najsmaczniejsza kiełbasa. Albo czy grzane wino karmelowe jest lepsze od grzanego wina wrocławskiego. Są tacy, którzy jeżdżą no limit. I często widzę, jak później lawety przyjeżdżają i tych winnych i niewinnych zwożą z tego miejsca, czy z tych miejsc. Ktoś tu wjeżdża albo wyjeżdża, zrobił się Ktoś zaparkował. Super zaparkował. Zablokował czyjś wjazd lub wyjazd. W ogródkach obok śnieg leży. Będzie wilgoć w ziemi. Kamieńskiego bez śniegu, bez lodu, bez wody. Osiedle Białych Tygrysów i skrzyżowanie ze Żmigrodzką.